W ubiegłym tygodniu odbyło się spotkanie prezydenta i wiceprezydentów ze wszystkimi radami nadzorczymi naszych spółek. Wedle kompetencji taki merytoryczny, bezpośredni nadzór nad spółkami prowadzi Marek Biernacki i ja. Marek prowadzi nadzór nad wodociągami, Miejskim Zakładem Komunikacyjnym, Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej. Natomiast TBS i PGM jest jak gdyby w kompetencjach mojego merytorycznego nadzoru z racji tego, że wiąże się to także z Wydziałem Polityki Mieszkaniowej. I te kilka refleksji ze spotkania z radami nadzorczymi pan prezydent Biernacki.
No cóż, proszę Państwa, to było pierwsze spotkanie prezydenta ze wszystkimi radami nadzorczymi. Oczywiście jakby zreasumowaliśmy wszystkie założenia, które przyświecały nowej polityce pana prezydenta, jeśli chodzi o składy rad nadzorczych. Przedstawiliśmy przede wszystkim to, że te rady muszą być bardziej merytoryczne i takie w naszym przekonaniu są, bo już pierwsze spotkania w związku z prowadzonymi rozliczeniami za rok ubiegły, z kwitowaniem zarządów za rok ubiegły wskazują, że to były wybory dobre i te działania w kierunku zapewnienia w składach rad nadzorczych reprezentatywności w postaci jednej osoby przynajmniej prawnika, jednej osoby jako ekonomisty i trzeciej specjalisty od zarządzania bądź kierunkowego merytorycznie co do działalności danej spółki powodują, że ta praca na posiedzeniach rad nadzorczych jest bardzo merytoryczna, nas to bardzo satysfakcjonuje, bo jest to nowe podejście do tego, jak spółki będą oceniane i monitorowane przez prezydenta czy nas w ramach nadzoru właścicielskiego. No przede wszystkim ta polityka, która dotyczy ograniczenia kosztów w spółkach, jak też funkcjonowania spółek, które by realizowały w dużym stopniu politykę miasta, chociażby w zakresie mieszkalnictwa, czy w przypadku TBS-ów również procesów rewitalizacyjnych, to staraliśmy się wszystko przekazać członkom rad nadzorczych. I myślę, że zostało to przyjęte z dużym zrozumieniem. Gasiliśmy też pewne oczywiście obawy i niepokoje co do tego, jakie kolejne nasza polityka dotycząca chociażby wykorzystania zysku z tych spółek w postaci dywidendy. My traktujemy te działania na dzisiaj interwencyjnie, przede wszystkim głównie dlatego, że mamy trudną sytuację budżetu miasta i wszyscy razem w tym mieście, również i spółki, wszystkie jednostki miasta muszą niestety współponosić też tę odpowiedzialność. My tak samo tutaj w ratuszu, starając się różnego rodzaju restrukturyzację prowadzić i oszczędzać na kosztach. I ta polityka została przedstawiona członkom rad nadzorczych i myślę, że w dobrej atmosferze i z tym dużym zrozumieniem co do istoty naszych Celów i zadań to nasze spotkanie się zakończyło. Pan prezydent zapowiedział, że dosyć regularnie będzie się spotykał z członkami rad nadzorczych, tak aby ten przepływ informacji zarówno ze spółek i z rad nadzorczych do ratusza, jak też z ratusza do członków rad nadzorczych, którzy reprezentują nadzór właścicielski, był jak najlepszy, aby rozwój spółek i realizowane przez nie zadania odbywały się w jak najlepszym sposób. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o to spotkanie.
Jednym z elementów już działalności rad nadzorczych było to, że Rada Nadzorcza przygotowała i przeprowadziła konkurs na stanowisko prezesa PGM-u Spółka Miejska. Do tego konkursu przystąpiły 4 osoby, 2 osoby ze Słupska, 2 osoby z zewnątrz. Rada Nadzorcza nie rekomenduje prezydentowi rozstrzygnięcia tego konkursu. Uznała bowiem, że regulamin, który zastała, konkursowy, który mówi o tym, że powinna zaprezentować 3 najlepszych kandydatów do rozważenia właścicielowi, jakim jest prezydent miasta, nie pozwala im na zrealizowanie tego zapisu, bowiem mogliby przedstawić tylko jedną osobę, która w ich mniemaniu spełnia kryteria, oczekiwania, także przedstawia najbardziej spójną wizję funkcjonowania spółki. W związku z powyższym była to pani o nazwisku Wach, która pracowała w zakładzie budżetowym przekształconym potem także przez nią w spółkę z o.o. w Karlinie, pracowała w Białogardzie, pracowała w Warszawie, zarządzała nieruchomościami i ona istotnie, myśmy z Marcinem Dadelem byli obserwatorami bez prawa głosu. Rzeczywiście też w takim naszym odczuciu była to bardzo spójna koncepcja. Konkurs w związku z tym to musi Rada Nadzorcza spotkała się z panem prezydentem i przedstawiła swoją może bardziej opinię, nie ocenę, bo trudno tutaj mówić o ocenie.
Ratusz chyba Wisława, tak? Ratusz chyba Wisława.
Niemniej wszystkie prezentacje mówiły o tym, co w spółce należałoby i one miały taki charakter spójnej prezentacji. W związku z tym konkurs na prezesa PGM-u będzie rozpisany i w tym tygodniu Rada Nadzorcza już tak po zmianie pewnych zapisów regulaminowych ogłosi kolejne rozdanie. Ale myślę, że ważny jest przekaz taki, że rzeczywiście celem tych konkursów jest wyłonienie najlepszych kandydatów i to, że one są powtarzalne, mimo wszystko nie budzi wątpliwości, bo tylko świadczy o tym, że rzeczywiście mamy bardzo ważne zadania do wykonania i chcemy jak najlepiej, w jak najlepsze ręce powierzyć wykonanie tych zadań. Z innych kwestii w ubiegłym tygodniu realizowanych to spotkanie pierwsze Rady Zrównoważonego Rozwoju. Państwo chyba o tym już trochę pisaliście.
W tym spotkaniu wzięło udział przedstawiciele z Polski działający w tej sferze zrównoważonego rozwoju, m.in. Robert Cyglicki, dyrektor Greenpeace'u, Joanna Erbel, Joanna Szerling-Wielgus, Ludomir Duda, znany i bardzo ceniony jako audytor energetyczny. Współpracą z nim jesteśmy szczególnie zainteresowani, ponieważ mamy takie poczucie, że jest nam bardzo potrzebny w mieście energetyk, audytor energetyczny, po to, żebyśmy minimalizowali niepotrzebne wydatki na uciekającego ciepła. W tym spotkaniu wzięli oczywiście udział także przedstawiciele miasta Słupska. W sumie jest to 20-osobowa grupa. I to, co jest najistotniejsze, będziemy się wspierali także pracą społeczną tych uznanych autorytetów i ekspertów w budowaniu strategii rozwoju miasta Słupska Słupsk 2022. A poza tym mamy już pewne porozumienia zawarte, na przykład z Fundacją Sendzimira, która będzie wspierała nas w zarządzaniu przyrodą w mieście, a organizacja Greenpeace zdeklarowała, że wyposaży jedną ze szkół w panele fotowoltaiczne z własnych kosztów, co będzie na pewno miało także wpływ na po pierwsze taką edukację ekologiczną, na to wsparcie filozofii zarządzania ciepłem, ale także odciąży koszty funkcjonowania tejże wybranej przez Greenpeace szkoły. Natomiast nasz wydział Wydział Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska będzie także wsparty taką wiedzą, doświadczeniem, udziałem w bezpłatnych szkoleniach dotyczących odnawialnej energii. Inne konkursy, które miały miejsce w ubiegłym tygodniu, konkurs na dyrektora Wydziału Kultury został rozstrzygnięty. W konkursie wzięło udział bezpośrednio 10 osób, które się zgłosiły. Jedna nie dojechała i w postępowaniu konkursowym największe uznanie komisji, także z udziałem zewnętrznych obserwatorów, uzyskała pani Anna Świętochowska, doktor nauk humanistycznych z zakresu zarządzania kulturą, polityki kulturalnej i finansowania kultury, instrumentalistka, absolwentka Akademii Muzycznej wcześniej, a potem Uniwersytetu Jagiellońskiego, która i zarządzała instytucjami kulturalnymi i była autorem muzyki do bardzo wielu spektakli teatralnych w całej Polsce. Poza tym w ostatnim okresie czasu organizowała takie forum Stowarzyszenia Dyrektorów Jednostek Kultury w Polsce oraz była uczestnikiem takich działań polegających na wytypowaniu kandydatów do 17. Międzynarodowego Festiwalu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina.
Ze Słupska?
Nie, pani jest związana w ostatnim czasie zawodowo z Warszawą, a wcześniej z Podlasiem, ale zdeklarowała, już mówiąc o motywacji przystąpienia, że chce w Słupsku zamieszkać na czas sprawowania funkcji. Funkcję swoją obejmie 22 czerwca i wtedy myślę tak, że będzie okazja na to, żeby zaprezentowała tę koncepcję także na szerszym forum. Natomiast Nie rozstrzygnięto jeszcze konkursu na dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji. 6 kandydatów, 3 osoby z zewnątrz, 3 osoby ze Słupska. W wyniku tej prezentacji konkursowej postanowiliśmy dokonać takiego drugiego etapu, zorganizować drugi etap konkursu, do którego są zaproszone 3 osoby. I myślę, że mogę to powiedzieć, ponieważ te zaproszenia zostały wysyłane. Jest to pan Chymczak z Gdańska związany z PGE Arena, pan Aleksander Jacek i pan Grzegorz Juszczyński, który w tej chwili pełni funkcję zastępcy dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji. Generalnie pełni tę funkcję jako dyrektora w momencie nieobecności dyrektora Jarosiewicza. 16 czerwca o godzinie 16 wysłuchanie jeszcze kandydatów.
Przesłuchujemy.
Prezydent Biernacki wrócił z Warszawy z ważnych spotkań <laughs> związanych z tarczą antyrakietową.
Tak, wróciłem jakiś czas temu, to było w środę w ubiegłym tygodniu. Ale na pewno temat jest bardzo ważny dla mieszkańców ziemi słupskiej, szeroko rozumianej, bo tak przede wszystkim stawiamy naszą misję jako misję samorządowców ziemi słupskiej w imieniu nie tylko mieszkańców samego miasta Słupska, ale również sąsiednich gmin, ponieważ z tego co wiemy, ostatnio strefa oddziaływania tej tarczy w zakresie pewnych ograniczeń dotyczy promienia 35 km. W związku z tym rozmawialiśmy z przedstawicielami Ministerstwa Obrony Narodowej. W tym spotkaniu uczestniczył wiceminister Obrony Narodowej, również naczelny szef dowództwa Sił Zbrojnych kraju. No, to spotkanie, ja już o tym wcześniej mówiłem, miało charakter ogólny, ale myśmy doprecyzowali nasze oczekiwania i argumentację dla tych oczekiwań w zakresie proponowanych działań inwestycyjnych i gospodarczych. Skupiliśmy się oczywiście na tym, co nas najbardziej łączy w obrębie miejskiego obszaru funkcjonalnego Słupska, czyli drodze na przebudowie drogi 21, począwszy od Kobylnicy do samej Ustki. Tematy bardzo ważne to jest drugi tor na linii 202. Nie wyobrażamy sobie, aby przy tej okazji tego tematu nie poruszyć i aby on nie został załatwiony dla nas. Linii kolejowej 405. Również bardzo ważnym elementem było wsparcie dla słupskich uczelni. Powróciliśmy do tematu ewentualnie powołania w oparciu o istniejące nasze szkoły, Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej lub też znaczącego wsparcia dla Akademii Pomorskiej. Niezależnie od tego projektu, który realizujemy w ramach Słupskiego Ośrodka Akademickiego i porozumienia z marszałkiem, uważamy, że możliwe byłoby i wskazane, aby bezpośrednio rząd włączył się we wsparcie naszej Akademii Pomorskiej w celu jej przebranżowienia na uczelnię bardziej techniczną i stworzenia takich kierunków, które są nam potrzebne tutaj na rynku.
Te nasze oczekiwania były przyjęte z dużym zrozumieniem, natomiast jest teraz etap taki, że ministerstwo skierowało te nasze wnioski, propozycje do odpowiednich resortów, czyli Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju, do Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego i Nauki, czy też do Ministerstwa Rolnictwa, bo też są nasze starania o chociażby pozyskanie znaczących gruntów. Wraz z Pomorską Agencją Rozwoju Regionalnego, która zawiaduje specjalną strefą ekonomiczną, czy też wspólnie z panią wójt Barbarą Dykier. Wystąpiliśmy o kolejne tereny będące w władaniu Agencji Mienia Wojskowego oraz Agencji Nieruchomości Rolnej. W przypadku Słupska mówimy o terenach ponad 100 hektarów i to są tereny pod budownictwo mieszkaniowe oraz tereny, które mogły służyć na poszerzenie specjalnej strefy ekonomicznej. W trakcie tego spotkania poruszyliśmy kwestię informacji i wiedzy, o którą domaga się nasze społeczeństwo w zakresie bezpieczeństwa funkcjonowania w przyszłości radaru. I padła taka propozycja, ona będzie rozważona przez ministerstwo, aby stworzyć stały, po zbudowaniu tej tarczy antyrakietowej i zainstalowaniu radaru, aby stworzyć stały monitoring oddziaływania tego radaru dostępny dla mieszkańców czy przedstawicieli mieszkańców w sposób ciągły, tak abyśmy mieli poczucie bezpieczeństwa, że nie zagraża nam oddziaływanie negatywne promieniowania z tegoż radaru. Obiecano nam, że taka kwestia zostanie rozważona. Kolejne spotkanie jest planowane na początku lipca. Na dzisiaj MON oczekuje odpowiedzi ze strony ministerstw. My zaś dodatkowo wyślemy swoje uzasadnienia i uszczegółowienie naszych oczekiwań, ale na ten moment mamy zapewnienie, iż pani premier Kopacz upoważniła i zobowiązała Ministerstwo Obrony Narodowej, aby koordynowało te wszystkie prace w imieniu pozostałych resortów i zapewnienie, że idą w kierunku takim, abyśmy byli z tego po prostu usatysfakcjonowani, z tego, co zostanie wspólnie uzgodnione. Dziękuję.
W środę najbliższą podpisze miasto Słupsk porozumienie o takiej ścisłej współpracy z Państwową Agencją Inwestycji Zagranicznych. To jest bardzo ważny partner w pozyskiwaniu przede wszystkim inwestorów zagranicznych. Dla nas fundamentalna sprawa na przyszłość, szczególnie w kontekście, o którym także dzisiaj będziemy mówili, pewnych rozstrzygnięć związanych z akwaparkiem. PAIS w ramach tej współpracy ma zadanie podnoszenie, promowanie atrakcyjności gospodarczej miasta Słupska także poza granicami Polski. Oferuje nam w tej chwili już od razu takie bezpłatne staże i szkolenia w zakresie tej promocji gospodarczej. A dla nas to, co jest najistotniejsze, Ponieważ wiemy, że rozwój gospodarczy miasta jest i musi pozostać priorytetem dla Słupska, to szukanie owego inwestora jednego, drugiego, trzeciego, który pozwoli tę konkurencyjność, innowacyjność Słupska wykorzystać. Mamy ten teren 20-hektarowy przy obwodnicy w Głobinie i naszym celem jest dzisiaj to, ażeby uzbroić go w jak najszybszym terminie czasu i te tereny, żeby stały się miejscem, gdzie przy pomocy PAIZ-u znajdziemy być może inwestorów zagranicznych. Jesteśmy w grupie 40 miast, które będą miały takie porozumienie o ścisłej współpracy z PAIZ-em. Z innych rzeczy, zanim oddam jeszcze głos Markowi Biernackiemu, to przypominamy, że trwa w tej chwili rekrutacja do szkół ponadgimnazjalnych. Młodzież składa, w dalszym ciągu promujemy klasy zawodowe, te klasy, które będą realizowały program także autorski naszych słupszczan, między innymi klasa przy Technikum Elektrycznym, której patronem jest pan Jursza, klasa stylistyki obuwniczej Gino Rossi z bardzo atrakcyjnym programem, ale także wsparciem finansowym uczniów, którzy do tej klasy stylistyki obuwniczej będą chcieli przyjść, czy klasy morskiej, gdzie patronat przyjęło Centrum Wyszkolenia Marynarki Wojennej i Hydronawal. Zachęcam więc młodzież do tego, żeby deklarując wybór swojej przyszłości, kierowali się także takimi bardzo pragmatycznymi kryteriami, plus szansą wsparcia finansowego procesu edukacyjnego. Myślę, że wszyscy jesteśmy pod dużym wrażeniem, którzy byli, wielkiego, wspaniałego koncertu Grażyny Auguścik, Słupszczanki, ambasadorki Słupska i kultury słupskiej, który odbył się w Słupskim Inkubatorze Technologicznym, ale mówię to także dlatego, nie tylko, że to było wydarzenie, bo to było wydarzenie artystyczne, że oto inkubator został oswojony na potrzeby kultury, okazał się salą nie tylko świetnie akustyczną, bo o tym mówiliśmy, ale także sceną zupełnie wystarczającą na działania artystyczne i będziemy na pewno chcieli ściśle współpracować, żebyśmy tam pewne wydarzenia kulturalne mogli w tej bardzo nowoczesnej, przestronnej, z super wygodnymi fotelami, co nie bez znaczenia, i z klimatyzacją, co nie bez znaczenia, wykorzystywać. W tym kierunku będziemy także współpracowali z PAR-em. Natomiast na zakończenie dwie kwestie. Powołanie Rady Biznesu, którego spotkaniu już nie byłem, o tym za chwilę Marek Biernacki. To, co niepokoi nas wszystkich, bo już wiecie Państwo także, że w tym tygodniu ma zapaść decyzja, wyrok sądu arbitrażowego o tym, może w tym tygodniu, tak terminowo powinien, miesiąc od postanowienia o dotyczące roszczeń Termochemu w sprawie tej niezakończonej inwestycji, ale także wniosek, pozew Budrem Rybaka do sądu w sprawie należności zapłaconych. To wyjaśnimy, żeby nie niepokoić. Ta kwota, którą wnosi Budrem Rybak, jest zapisana, jest zabukowana w tej chwili, natomiast musimy rozstrzygnąć pewne sprawy proceduralne. Natomiast o sprawie z akwaparkiem Marek Biernacki.
Tak, proszę Państwa, to będzie pewnie najważniejsza informacja, jeśli ona nastąpi w tym miesiącu. 13 maja Sąd Arbitrażowy przy Izbie Gospodarczej zamknął postępowanie i powiadomił nas o tym, ale dopiero w ubiegłym tygodniu. Co do zasady jest tak, że w przeciągu miesiąca od zamknięcia postępowania następuje posiedzenie zamykające całkowicie proces i zapada wyrok. W związku z tym spodziewamy się na koniec tego tygodnia, że taki wyrok może być wydany przez sąd arbitrażowy. Przypomnę, wzajemne roszczenia są rzędu po 25 milionów każdej ze stron. Sytuacja może być bardzo w kontekście naszej sytuacji budżetowej, jak i planowanego budżetu na rok przyszły. Co do kwestii pozwu firmy Budrem Rybak, myśmy, proszę Państwa, wstrzymali należności, część tylko została zapłacona firmie Budrem Rybak. Powody są dwa. Pierwszy to taki, że firma Budrem Rybak przeterminowała czas realizacji tego zadania w zakresie elewacji oraz otoku, natomiast pokrycia dachu w ogóle tych prac nie podjęto. W związku z tym naliczyliśmy, jak Państwo wiecie, kary na poziomie 430 tysięcy złotych 2-3 miesiące temu. Jednocześnie wstrzymaliśmy część wynagrodzenia dla firmy Budrem Rybak, dlatego że ta firma nie potwierdziła nam wypłaty należności swoim podwykonawcom. Co więcej, obciążyła ich też karami, jakby niejako przyznając się do rzeczywiście tych opóźnień. Nie chcieliśmy się znaleźć w podobnej sytuacji jak w przypadku Termochemu, kiedy miasto zapłaciło część należności zarówno Termochemowi, jak i potem podwykonawcom, co powoduje, że część pieniędzy została zapłacona jakby podwójnie. Nie chcielibyśmy tej sytuacji analogicznej. Prawo zamówień publicznych upoważnia nas do tego, żeby wymagać od wykonawcy generalnego przedstawienia dowodów na to, czy przynajmniej oświadczeń, że te należności wobec swoich podwykonawców zrealizował. W związku z tym, że nie było takich oświadczeń, mieliśmy prawo i w zasadzie obowiązek wstrzymać w depozycie część tych należności, które moglibyśmy wypłacić, gdyby to oświadczenie było. Także to nie jest kwestia tego, że my tych pieniędzy nie mamy. Mamy te pieniądze i one odnoszą się przede wszystkim, te pozwy, do tego, co rzeczywiście zostało na budowie wykonane.